Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marysia. Happy birthday to you.
Cześć Maria, specjalnie przyjechaliśmy do Pragi, żeby złożyć Ci życzenia urodzinowe, wszystkiego najlepszego.
100 lat.
Marysia kończy 18 lat.
Znowu?
Jak to znowu?
No niedawno była na działce jakaś osiemnastka.
To może Kasi?
Może Kasi. A przecież Marysia kończy gimnazjum, to się teraz ma 18 lat na koniec gimnazjum?
Marysia kończy liceum.
A, to całkiem zmienia postać życia. No w takim
razie życzymy Ci, Marysiu, żebyś się czuła zawsze jak osiemnastka i po drodze zdała
egzamin dojrzałości.
Hallo Maria! Du bist jetzt eine junge Frau geworden und deshalb wünschen wir dir alles Gute zum Geburtstag. Viele Freunde, große Liebe,
viel Geld, ganz viel Bratwurst
und einfach alles Gute. Ich hab dich lieb, mein Kind.
Witaj, moja kochana, najkochańsza wnusiu, w tą ważną dla ciebie rocznicę, 18 lat, to nie grzech. <laughs> Tak, tak w piosence było. I życzę ci z tej okazji, żebyś była zdrowa, szczęśliwa, radosna, żebyś umiała wszystkie swoje problemy rozwiązywać, żebyś była kochana przez wszystkich, zakochana, uwielbiana, bo ja ciebie uwielbiam, no.
Maria, wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin. Dużo zdrowia, żebyś nie opuszczała tylu lekcji języka polskiego. Szczęścia, pomyślności, sukcesów, spełnienia marzeń i planów na przyszłość. Super przyjaciół, żebyś zawsze miała przy sobie kogoś, na kim możesz polegać w trudnych sytuacjach, a takowych życzę Ci jak najmniej. Żebyś zawsze była taka uśmiechnięta i wesoła, jaka jesteś na co dzień. Żyj 100 lat i jeszcze dłużej.
Marysiu, to znaczy, przepraszam, Mario, z okazji 18 urodzin życzymy Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, I w ogóle, żeby nie było tak na sztywno, to tak szczerze też to było, ale tak z prawdziwego serca.
zdrowia, szczęścia, pomyślności. Mania, życzymy Ci z całego serca, żebyś swoje życie przeżyła jak najlepiej, w zdrowiu, w szczęściu i W miłości.
w miłości.
Żebyś szła przez życie pełną, czerpała pełną garścią, żebyś spotykała tylko dobrych ludzi, żebyś cieszyła się każdym dniem. Tego ci życzymy.
Pamiętaj, kochamy cię bardzo, Mania.
Kochamy cię, tak.
Wujo Maro i
ciocia Ula. Kwiatuszki dla ciebie.
Drei Chinesen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kam eine Polizei, was ist denn das? Drei Chinesen mit dem Kontrabass. Alles Gute zum Geburtstag.
Wszystkiego najlepszego, Marysiu.
Z okazji 18 urodzin.
Z okazji 18.
I potem już całe życie będziesz miała tylko 18. Tak jak
Żeby ci ten piękny uśmiech nie znikał z twarzy nigdy. I żebyś nie opuszczała domu rodzinnego tak szybko, bo Mirka potrzebuje pomocy twojej.
Twoich 18 urodzin życzę Ci dużo zdrowia i szczęścia. Bądź fit tak dalej, jak jesteś, i spełniaj swoje marzenia. Pozdrawiam.
Maria, od kiedy cię poznałem, moje życie wywróciło się do góry nogami, dlatego teraz ja stoję na głowie dla ciebie. Wszystkiego najlepszego!
Cześć!
Cześć!
Wszystkiego najlepszego Z okazji których urodzin?
Marysia! 18.
18 urodzin. Wszystkiego najlepszego!
Kochamy cię bardzo mocno, jak tylko kochać umiemy. Tata, ale może nakręcimy film taki, ten wyrzucimy, a nakręcimy film taki bardzo długi.
Myślę, że ten jest świetny.
Nie!
Pa, pa!
Nie!
Kochana Maryniu, z okazji Twoich już 18 urodzin chciałabym Ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego, żeby Twoje już dorosłe życie było przepełnione samym szczęściem, radością, miłością, fajnymi przyjaciółmi, szalonymi imprezami, żebyś zawsze podejmowała słuszne decyzje. No ale przede wszystkim życzę Ci spełnienia wszystkich marzeń. Bardzo Cię kocham.
Ciao! Ciao, bambina! Marysia, mia amore! Buona compleanno a te!
<laughs> Viel Glück i que se cumplen todos tus deseos.
No i trzymaj się i nie zjeżdżaj z lawinami, bo właśnie zeszła przed chwilą tam lawina.
Molto felice, molto, molto. Kiss, kiss. Ciao.
Ciao, ciao i na koniec lawina.
Marysiu, Marysiu, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam i dużo radości, wesołości, spokoju, takiego jak tu, miłości, super chłopaka, tysiąca przyjaciół i żeby było najpiękniej. 100 lat ode mnie. Ciao!
Maria, specjalnie dla ciebie najbardziej niebezpieczne 100 lat! <laughs> Wszystkiego najlepszego!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Marysia. Happy birthday to you. Kochanie, wszystkiego najlepszego w 18. urodzinach. Kochamy cię.
Marysiu, całuski od nas wszystkich. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego w dorosłym życiu. Bądź takim słoneczkiem, jak jesteś zawsze do tej pory. Całuski!
No i wujek, dziadek też cię całuję bardzo mocno i uśmiechaj się przez całe życie. Będzie ci na pewno łatwiej. Pa, kochani. Buziaczki.
Marysiu kochana, składamy Ci najlepsze życzenia z okazji 18 urodzin.
Żebyś była szczęśliwa w dorosłym życiu, ale żebyś też nigdy nie traciła dziecięcej radości życia i beztroski, żebyś się całe życie cieszyła każdym dniem.
Bardzo Cię kochamy. 100 lat.
100 lat. Staś macha. Pokażemy jeszcze Stasia, bo on jest trochę przebudzony, ale nie płacze.
Buziaki. Papa.
Hej, Bieli!
Z okazji twoich 18 urodzin.
18 już dorosła kobieta.
Życzymy ci wszystkiego co najlepsze.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ale przede wszystkim,
żeby ciastka z Marksa się nie kończyły.
Dużo, dużo jedzenia. Bo jedzenie
Wytrwałości z Szymonem.
O.
100 lat niech żyje, żyje nam.
Dużo miłości.
Skoro jesteś już pełnoletnia, możesz chodzić do słoika na mojito za 10 zł w poniedziałki.
Poniedziałki.
I Mania, naprawdę życzymy Ci wszystkiego co najlepsze.
Żebyś była zawsze taka uśmiechnięta, szczęśliwa. Nie tylko kiedy masz jedzenie, ale kiedy masz też nas.
I wszystkiego ogólnie co najlepsze, Bieli, i kochamy Cię.
Tak. I jak najwięcej Kamili, bo Kamila to życie. Dobra, ale kochamy Cię tylko tyle. No.
Cześć Marysiu.
Cześć Maryku.
Wszystkiego najlepszego w dniu Twojego święta. Dużo zdrowia, miłości, szczęścia, spełnienia. I czego jeszcze, Antosiu? Samych cudownych chwil. Tak? Przesyłamy urodzinowego buziaka. Do zobaczenia wkrótce. Jeszcze tutaj Wini. Buziaczki, Wini. Przesyłamy buziaki dla Marysi.
Na prawnusiu, w 18. rocznicę życzę Ci dużo, dużo zdrowia, żebyś była szczęśliwa, zdrowa i kochana przez wszystkich. Całuję Cię mocno, bardzo mocno, bo jesteś moją kochaną prawnusią.
Marysiu, pozdrawiam Cię z Tatr, w tle za mną Giewont. Życzę Ci osiągnięcia wszelkich wymarzonych szczytów, ale najbardziej tego szczytu, jakim jest niebo. Z Panem Bogiem.
Maria, życzę Ci dużo listów, pysznej kolacji w ciemności i jak najwięcej zmontowanych przeze mnie filmików, bo dzięki temu poznałem całą Twoją rodzinę.
Wszystkiego najlepszego, Marysiu.
Życzę Ci zdrówka, żebyś była znaczy dorosła, ale żebyś też pamiętała, jak być dzieckiem, żebyśmy bardzo często się bawili. <clears throat> No wszystkiego najlepszego, żebyś nie żebyś jakby najdłużej została w domu jak możesz, nie wyprowadzała się.
Hey Maria, happy 18th birthday. I hope you have a great day, and hope to see you soon. Bye.
Hallo. Meinen kurze Wünsche sind eine gute Sache. Heute fürs Geburtstagskind Liebe, Liebe, Lachen!
Marysiu, z okazji 18 urodzin życzymy Ci szczęścia, zdrowia, radości oraz szczęśliwej, długiej przyszłości.
Wszystko, co piękne i wymarzone, w dniu Twych urodzin niech będzie spełnione.
Składają dziadkowie.
Marysiu kochana, chciałabym Ci życzyć, żebyś była w swoim życiu szczęśliwa i spełniona, żeby towarzyszyła Ci miłość, wiara i nadzieja i żebyś jak najlepiej wykorzystała dany Ci czas, ale żebyś go miała jak najwięcej dla nas, żebyś zawsze znalazła czas dla nas i dla swoich bliskich.
I na koniec życzeń taty. Chciałbym, żebyś kontynuowała tradycję silnych i mądrych kobiet naszej rodziny, żeby Twoja dorosłość była dobra, mądra, pełna miłości i szczęśliwa. Tego Ci życzę. Wszystkiego dobrego.
Kochamy Cię bardzo.
Tak jest.